Raz, dwa, trzy do góry. Raz, dwa, trzy. Okej, jeszcze raz. Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Fal start.
Tymek, w porządku, nie przejmuj się.
Raz, dwa, trzy, krzyczymy.
Jest dobrze.
I jeszcze raz, jeszcze raz.
Tymek! Tymek, w porządku jest, dawaj!
Wszystko jest. Coś. Wszystko okej?
Przestraszył się, tak, no bo spadł.
Co spadło?
Tymek, chodź na chwilę. Na chwilę.
Co spadło?
Buziak, buziak. Co się stało? Wszystko w porządku? Buziak.
Wszystko okej?
Biegnij.
Chodź, będzie śmiesznie. Okej. Okej.
<laughs>
Okej, wszyscy tutaj do mnie. Na raz, dwa, trzy krzyczymy. Super. Okej. Czy mogę tutaj trochę?